Tak się zaczynają wszystkie przygody w tym mieście.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Zaczynają się korki.
Zaczynają się korki, zgłasza się bike show. Jedziemy 104 km, jedziemy do Bielska na testy Krossa. Zobaczyć, co tam ciekawego słychać. No i tak jak sobie tak jedziemy z panem Tomaszem, zaczęliśmy rozkminiać w ogóle ciekawy temat, którym jest dobór rozmiaru ramy. Tak się składa, że Tomek sobie składa nowy rower, o którym jeszcze wam nie powiemy, jaki to jest, bo zobaczycie, jaki będzie. Będzie kolejny bike porn. Ale w każdym razie mamy problem z klockami hamulcowymi, ale z tarczami też?
Mamy na razie problem z tarczami.
Nie, to tylko okładziny, spokojnie. No, okładziny to nie problem. W każdym razie ciekawe jest to, że ty ile masz wzrostu?
Ja mam 1,85 m.
No i przy 1,85 m w zasadzie na fittingu wykazano, że...
Tak, ostatnio robiłem fitting po raz pierwszy w życiu. Przyznam się szczerze, że byłem całkowicie przeciwny fittingom i uważałem, że jak jeżdżę, a jeżdżę już no, prawie 12 lat na szosie, bo tyle finalnie się zebrało, to już mam takie pewne swoje przyzwyczajenia, które powodują, że ja wiem, jak mam siedzieć, wiem, co mnie boli, wiem, co mnie nie boli i nie potrzebuję czegoś takiego jak fachowe oko, tego kamery, lasery.
Tak, bo ja przecież... Moja dupa wie lepiej.
Tak, moja dupa wie lepiej dokładnie, gdzie mam siedzieć i jak siedzieć. Ale w związku z tym, że nowy, tajemniczy rower wymaga, ponieważ jego konstrukcja jest tak zbudowana, że wymaga dopasowania idealnego i nie da się później nic już nim zmienić, no to zdecydowałem się na fitting w miejscu, które również wam na razie nie zdradzimy, ale będzie o tym miejscu również, mam nadzieję, jakiś krótki materiał. I najpierw zostałem przebadany dogłębnie przez fizjoterapeutę, który bardzo rzetelnie do tego podszedł i stwierdził moje wielkie kalectwo moich nóg, rozciągnięcia stawów, ruchomości prawo, lewo i tak dalej. I pierwsze co, jak siadłem na rower fittingowy, powiedział mi przy moim wzroście: świetnie, mam dla ciebie rozmiar 59.
A ty w ogóle na czym jeździłeś? Na rozmiar wcześniej takie emeczki raczej, nie?
Ja dawniej jeździłem na Treku Domani. Trek Domani był 58 i już był dla mnie praktycznie kozą. Ale wtedy taka była moda, więc można powiedzieć, że wtedy się troszkę większe woziło. Teraz troszkę mniejsze rozmiary i to są 56.
Ale wracając do tematu, rozmiar 59 przy pierwszym pomiarze, okazało się później, że 58 też byłby dobry, 57 też byłby dobry, 56 też, a stanęło na 55, ale na 54 też bym mógł jeździć tak naprawdę, tylko że byłbym lekko zgarbiony, co by się tylko przydało, jeżeli bym faktycznie startował cały czas w zawodach.
A bo puenta tu jest taka, moi drodzy, co wam możemy teraz zdradzić, że w przypadku bardzo wielu modeli rowerów szosowych,
I tak, teraz tak, rozmiarówka marce, o której wam jeszcze nie powiemy, od rozmiaru 54 do 59 każdy rozmiar różni się długością górnej rury o 2 mm, czyli właściwie nic.
no.
A za to się bardzo różni wysokość główki, która determinuje waszą pozycję i powoduje, czy ona będzie komfortowa, czy będzie wyścigowa, czy bardziej rekreacyjna, jakakolwiek, a w ogóle ona jest również dostosowana do waszych jakby stricte wymiarów, czy to nogi, czy tułowia, rąk, długości, no i ruchomości też waszego ciała, w jakiej jesteście formie.
I to jest właśnie to, o czym w zasadzie nie rozwinęliśmy, w ogóle nie poruszyliśmy tego wątku dostatecznie przy okazji roweru Mańka, bo właśnie Maniek, który ma 1,80 m coś wzrostu, nie powiem wam dokładnie ile, tak, ale jeździ na generalnie rozmiarze ramy S w Ridleyu, czyli jest to 54, czyli de facto Maniek jeździ na rowerze mniejszym niż jeżdżę na nim ja i to nie tylko w przypadku Rondo teraz, ale również w przypadku Cannondale'a, bo po prostu na takim jest mu lepiej, czyli tak naprawdę kolarze zawodowi w ogóle zwracają uwagę też na bardzo ciekawą rzecz, czyli to, że mniejszy rozmiar ramy jest sztywniejszy.
Chyba 3.
Więc oni tak naprawdę bardzo często dążą do tego, żeby mieć rower mniejszy, bo będzie sztywniejszy, bardziej dynamiczny, siłą rzeczy będzie lepiej przyspieszał. No i tutaj szukają kompromisu między tymi...
Są też bardziej zwinne te rowery, w peletonie gdzieś mogą się bardziej nagle skręcić, jest bardziej zwrotny.
No tak, no. Ale mówimy też o tym, że mówimy o gościach, którzy są absolutnie dużo bardziej świadomi, nie wiem, swoich mięśni głębokich, rozciągnięcia i tym podobnych kwestii, które dla zwykłego człowieka by się skończyły tak, że wsiadł na ten rower i byś po prostu kręgosłup dupą wyskoczył. No i tak by się skończyła przyjemność jazdy na za małym rowerze. Jak jesteś zawodowcem, to naprawdę masz dużo większą możliwość kombinowania z rowerami mniejszymi i z rozmiarami i naprawdę wcale nie jest tak, że jakiś rozmiar jest przypisany do wzrostu po prostu. To jest bardzo, bardzo duże uogólnienie, jeżeli na to patrzymy.
Niestety teraz po zmianach wszystkiej geometrii przez każdego właśnie producenta geometrie przestają właściwie odzwierciedlać rzeczywiste dopasowanie właśnie do wzrostu. Tylko one mogą być tak abstrakcyjne w ogóle, że weźmiecie rower na Allegro, kupicie i jesteście zawzięci, że macie rozmiar 56, a nagle się okaże, że w innym macie 59, może nawet jak w moim przypadku, jak widzicie, a może w niektórym w ogóle macie 50.
No i wszystko jasne.
Zbliżamy się do Czech.
Nie śmiejcie się z Tomka, on dawno nie jeździł na trailu. Już zapomniał, <laughs> jaką stylówkę powinien ubrać. Zaraz się pan rozjedzie, uważaj.
Jest i czapeczka.
Jest.
Jak widzicie, są one dostosowane również do kasków full face.
Tak.
Może być?
Szosowiec w terenie. Tak to właśnie wygląda.
Jeszcze sobie w terenie. Tak jest. Gogle.
Nie ma, to wszystko się zgadza. Widzisz, czapeczka idealnie ci uszczelnia jeszcze głowę do tego. Coś sprzęt nie chce współpracować.
No, chcę.
Nie. Backstage. Jest jeskerek. Piękny. Tomasz robi dla was statyczne, piękne ujęcia Eskera. Mamy jeden problem, ponieważ z rozpędu trochę za bardzo spuściłem powietrze z przodu i nie jestem przekonany, czy uda mi się dojechać do końca cyganki na tej oponie, ale <laughs> oczywiście nie mam zapasowych dentek przy sobie, bo przecież gdzieś byśmy się tam przygotowali w taki sposób. No ale co ma być, to będzie. Kross Level Boost jest i Esker, bo ja jestem Team Gravel. Jesteśmy na najprostszej trasie na Enduro Trace, czyli na Stefance. No bo mimo wszystko nie wciskamy nikomu kitu, że gravel to idealny rower na trudne enduro. Tomek zakochał się w elektryku, dawno nie jeździł. Chociaż trzeba przyznać obiektywnie, że to nie jest dla żadnego z nas pierwszy kontakt z elektrykiem, więc jesteśmy pozbawieni tak zwanego efektu wow na początek.
Nie, ja już jeździłem.
Ale jak widać, tak radość na twarzy jest. Ale muszę wam powiedzieć, że jest po prostu przepięknie. Taka jesień w lesie, warun perfekcyjny. Nawet nas bardzo nie ubłociło, spodziewałem się, że będzie grubo w tym aspekcie, a jest całkiem, całkiem przyzwoicie. Lecimy teraz na wymianę rowerów. Będę upolować teraz erfy, bo ten temat też nas ciekawi, żeby wam go zaprezentować i wrażenia właśnie z konfrontacji najdroższego roweru z najtańszym wam zestawić. Ale musimy teraz kawałek niestety podjechać. I o ile ten cwaniak na elektryku nie będzie miał z tym problemu, to już Esker w rozmiarze S może mi dać popalić. Cwaniak się znowu dorwał do lepszego. A teraz idziemy w egzotykę. Zestawimy wam Erfa jedyneczkę z Erfem Team Edition.
Jaką chcesz mieć przyjemność z jazdy na lekkim rowerze jak na
No żadną, no już zabrałeś mi elektryka, teraz mi zabierasz lepszy rower. To jest... Przyjechał na wakacje, kurde. Jeszcze umiesz na takim jeździć? Wolałbyś z barankiem pewnie. Dobra, wio. Tomek sprawdza głębokość brodzenia Erfa.
Przeszedł! Jest! Kapitan Grzyb na drugim brzegu, z suchą stopą. Niby podobne, a tak bardzo różne. Naprawdę powiem wam, że różnica, jeżeli chodzi o sposób jazdy topowego roweru na karbonowej ramie, na mega zaawansowanym zawieszeniu, w porównaniu z rowerem po prostu na jednych z najtańszych komponentów, jakie się tutaj dało wrzucić, no jest naprawdę kolosalna i robi naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużą różnicę. Czy Earth 1.0 jest rowerem wartym zainteresowania? Moim zdaniem tylko w takiej sytuacji, w której chcecie w niego inwestować, bo to naprawdę jest ciekawa rama. To jest rama, która ma duży potencjał, jeżeli chodzi o sposób działania. To jest rama, która jest też niebrzydka, co jest ważne. Jeżeli ktoś chce taki rower rozwijać i chciałby do niego wrzucić lepsze komponenty, to pewnie to, że ten rower na fajnych, wypasionych częściach będzie dalej wyglądał nieźle, jest w jakiś sposób ważne i rozwojowe. Natomiast w takiej konfiguracji, jak ten rower jest obecnie, to mimo wszystko jest rowerem, który bardzo mocno ogranicza, jeżeli chodzi o cross country, jakąś rywalizację. Z drugiej strony, tak jak to pewnie wyjdzie przy okazji bike pornu z tym bolidem, to Earth Team Edition naprawdę przy swojej cenie może być całkiem ciekawym rowerem, bo jak tak sobie patrzę na konkurencję, to jakieś Scotty, Sparki i tym podobne tematy są sporo droższe. Co ty tam się śmiejesz się?
No nic.
Jakieś głupoty znowu. No.
No.
No. <laughs> Właśnie tak. Mały aparat. <laughs> Co to jest? A serwis się uwija. Żeby wszystko było jak trzeba. Erfiki oddane, Munik oddany, jest trochę fur. Jest trochę szosy. No już nie było okazji polatać. Co my tu mamy? To jest taki, wiesz, rower z cyklu racjonalny zakup. Ultegra, karbonowe obręcze. Notabene dość dobrze mi znane obręcze.
Ile?
Proszę?
O ile?
14 chyba? Jakoś tak, no. Więc wiesz.
Jak ta karbonowa rama, karbonowy ten Ultegra.
Taki wiesz, no taka Emonda SL6, nie? Tylko na lepszych kołach, bo Trek już nie, teraz Trek daje Bontragera koła już chyba do tych swoich.
Fajne te oponki.
No, a jednak jasny bok robi robotę zawsze.
Nie, to jest najbardziej rzecz pro, jaką możecie zmienić.
No.